Dzień dobry. Dzisiejszy temat to dodawanie ułamków zwykłych. Dzisiaj skupię się na rozwiązywaniu niektórych zadań z ćwiczeń. Będą to ćwiczenia, które wzięłam z ćwiczeń części C GWO. I tak, zadanie szóste, strona 70, z przykładu B. 2 dodać 4 i 1 czwarta. Jak to robimy? Dodajemy do siebie całości, czyli będzie 2 plus 4 wyjdzie nam 6. I ponieważ tylko tutaj przy czwórce mamy części, a tutaj nie mamy, to przepisuję 1 czwarta. Następny przykład. 3 i 1 trzecia dodać 2 trzecie. 3, tutaj nie mam całości, czyli tak jak gdyby 3 dodać 0, czyli będzie 3, a ile nam wyjdzie z części? 1 trzecia dodać 2 trzecie. Mianownik przepisujemy 3, a dodajemy do siebie liczniki. 1 dodać 2 też jest 3. Czyli wyjdzie nam 3 i 3 trzecie. Nie możemy tego tak zostawić. Co możemy zrobić? Tutaj mamy trójkę, a wiemy, że 3 trzecie, 3 trzecie to inaczej jedna całość. Czyli mamy 3 i jeszcze jedynka, to razem będzie 4. Następny przykład. 5 i 3 ósme dodać 1 i 5 ósmych. Całości dodajemy do siebie, otrzymamy 6. Części ułamkowe dodajemy do siebie, czyli będzie 3 ósme dodać 5 ósmych. Przepisujemy mianownik 8. Liczniki dodajemy 3 dodać 5, 8. I też oczywiście nie możemy tego tak zostawić. I co tutaj mamy? Szóstkę, a 8 ósmych to inaczej 1. 8 ósmych to jest 1, czyli 6 i jeszcze jedynka, otrzymamy 7. Następne przykłady. Zadanie siódme ze strony 70. 3 i 2 piąte dodać ile musimy wpisać, żeby wyszło nam 4. Tutaj mamy 3. Czwórka to inaczej 3 plus 1, czyli z tych części musimy zrobić jedynkę. 2, 2 piąte dodać ile, żeby było 1. Jeżeli mam w mianowniku piątkę, to ile musi być w liczniku, żeby to było równe 1? Dobrze, piątka. Czyli będzie 5 piątych to jest 1. Czyli 2 piąte dodać ile, żeby było 5 piątych, bo chcemy otrzymać jedynkę. 3 piąte. Dobrze, czyli teraz mamy tak. 3 dodać z tych części tutaj wyjdzie nam jedynka. Czyli mamy 3, dodać tutaj jest 1, otrzymamy 4. Przechodzimy do następnego przykładu. 6 i 2 dziewiąte dodać 2 całe i 5 dziewiątych, dodać ile, żeby było 10. Jeżeli macie taki przykład trochę bardziej rozbudowany, to zróbcie sobie tak. Najpierw zobaczymy, ile tutaj mamy. O tu.
A później pomyślimy, co trzeba dodać. 6 dodać 2 to jest 8. Jak dodamy do siebie części, 2 dziewiąte dodać 5 dziewiątych, w mianowniku będzie dziewiątka, a u góry 2 plus 5, 7, czyli mam 8 i 7 dziewiątych. Dodać ile, żeby było 10? Pomogę sobie pomyśleć tak. Ósemkę mam. Czyli żeby było 10, to 8 dodać ile? Dodać 2. Zacznę od części 7 dziewiątych. Dodać ile musi być części, żeby była jedna całość? No oczywiście musi być 2 dziewiąte. I wiem, że mam 7 dziewiątych, dodać 2 dziewiąte, to jest 9 dziewiątych, czyli już jest 1. A muszę dodać 2, czyli zapisuję jeszcze jedynkę. I teraz sobie sprawdzimy, czy to jest prawda, że jeżeli te wszystkie liczby do siebie dodamy, to wyjdzie nam 10. Przepiszę. 6 i 2 dziewiąte dodać 2 całe i 5 dziewiątych dodać 1 i 2 dziewiąte. Ile to będzie? Dodaję do siebie najpierw całości. 6 dodać 2 dodać 1, otrzymam 9. Dodaję do siebie części. Mianownik przepisuję, a co będzie u góry? 2 plus 5, 7, dodać 2, 9. Ile to będzie? 9, a tutaj z części wychodzi mi jedynka, czyli 9 i 1 to razem 10. Przechodzimy do następnych przykładów. Przykład C. 5 i 5 ósmych dodać 2 i 3 ósme. Całości dodajemy, wychodzi nam 7. Przepisujemy mianownik, czyli 8. Dodajemy liczniki. 5 dodać 3 to też jest 8, czyli ile to będzie? 7. Z tego z części wychodzi nam jedna całość, czyli 7 i 1 wyjdzie nam 8. Następne przykłady. Przykład F. 2 całe i 5 ósmych dodać 7 i 3 ósme, dodać 2 całe i 3 ósme. Dodajemy całości. Ile mamy? 7 dodać 2, 9, dodać 2, 11. W mianowniku przepisujemy ósemkę, bo mamy wszędzie ósemkę. Dodajemy liczniki. 5 dodać 3, 8. 8 dodać 3, 11. Czyli mamy 11 i 11 ósmych. To nie może tak zostać, bo tu mamy całość i ułamek niewłaściwy. Czyli możemy sobie zapisać. Tak gdzieś pod spodem napiszę.
11 i 11 ósmych. Ile to jest? Stąd muszę wyłączyć całości. Czyli co ja tu mam? 11 i jeszcze 11 ósmych. 11 ósmych, o tutaj napiszę na tej kartce, to jest ile? Ile mam ósemek w jedenastce? Jedna ósemka, czyli będzie jedna całość. Od 11 zabieram ósemkę, to ile będzie? 11 odjąć 8, to będzie 3. 3 zapisuję w liczniku, a w mianowniku 8. Czyli co tu mam? Jedenastkę, czyli mogę zapisać, że to jest 11, dodać ile? I zamiast pisać 11 ósmych, zapisuję, że to jest 1 i 3 ósme. W miejsce 11 ósmych wstawiam 1 i 3 ósme. Ile otrzymam? 11 dodać 1 to jest 12, czyli będzie 12 i 3 ósme. Czyli to jest 12 i 3 ósme. Przepisuję teraz tutaj wynik do tego przykładu. 12 i 3 ósme. I ostatni przykład. H. 5 jedenastych dodać 3 i 8 jedenastych, dodać 4 i 10 jedenastych. Tu nie ma całości, tu jest trójka i czwórka. Dodaję całości. 3 plus 4, 7. Przepisuję mianownik, wszędzie jest taki sam, czyli 11 i dodaję do siebie liczniki. 5 plus 8 to jest 13. 13 plus 10 to będzie 23. I to nie może tak zostać. Muszę stąd wyłączyć całości. Czyli robię to tak. Tu pod spodem napiszemy 7 i 23 jedenaste. Ile to będzie? Co tutaj mam? Mam siódemkę i jeszcze 23 jedenaste. Czyli to jest 7. I tu Wam napiszę 23 jedenaste. Ile to jest? Ile jest jedenastek w 23? Ile? Jedna to 11. Dwie jedenastki to ile? 22. Czyli w 23 są dwie jedenastki. Zapisuję dwójka, są dwie. Dwie jedenastki to 22. 23 odjąć 22 to jest 1. Zapisuję w liczniku. I w mianowniku będzie 11. 23 jedenaste to inaczej dwie całe i 1 jedenasta. Czyli mogę zapisać 7 i 23 jedenaste to jest ile? 7 dodać 23 jedenaste, a to się równa. W miejsce 23 jedenastych wpisuję 2 i 1 jedenasta. Ile to będzie? Całości dodaję do siebie. 7 dodać 2 to będzie 9 i 1 jedenasta. Czyli 7 i 23 jedenaste to jest 9 i 1 jedenasta. Czyli mogę zapisać tutaj wynik, że jest to 9 i 1 jedenasta. Serdecznie Wam dziękuję i pozdrawiam wszystkich.